Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Poławiaczy Bożych Pereł. Dzisiaj chcę mówić o pewnych spostrzeżeniach, jakie, jakie kolejny raz Bóg pokazuje przez Słowo swoje, bo tak jest obiecane nam, że będzie Bóg uczył nas przez Słowo, przez Biblię, przez Słowo Boże. I dzisiaj kolejne spostrzeżenie, którym chciałbym się podzielić z ludźmi, którzy mienią się, nazywają się, mają również świadomość tego, że, że są oni wierzący, ale w tym sensie, że przychodzą do jakiejkolwiek denominacji, do kościoła i przychodząc tam spodziewają się przecież, że właśnie tam odnajdą Boga, że tam posłuchają o, o Bogu. Mówię o ludziach, którzy spodziewają się obecności Bożej i, i że czegoś dowiedzą, zbliżą się niejako do Boga. I o takich właśnie, i do takich ludzi dzisiaj chciałbym mówić i nie wchodząc już w szczegóły, kto z nas rzeczywiście jest prawdziwie wierzący, bo nie to jest dzisiaj moim sensem i celem. Celem jest wykazanie pewnej rzeczywistości, duchowej rzeczywistości, wcale nie tak dobrej duchowej rzeczywistości, bo rzeczywistość duchowa, jeżeli jest to Duch Święty, Król i Pan całej rzeczywistości duchowej, wtedy jest dobrze, ale obok Ducha Świętego zawsze jest ta druga strona, ciemna strona, rzeczywistość mroczna, duchowa, która niewątpliwie istnieje i po prostu ta rzeczywistość ma miejsce. Mowa oczywiście o demonach, o złych duchach. I dzisiaj chcę na, z Ewangelii Marka wykazać, że ta rzeczywistość duchowa istnieje wokół nas, wokół ludzi, którzy właśnie gdzieś tam próbują zbliżyć się do Boga, dowiedzieć się coś o Bogu i, i żyć tym Bogiem. I zawsze wtedy towarzyszy temu ta zła rzeczywistość duchowa, która przeszkadza, która odgradza, która bardzo często uniemożliwia nam zbliżenie się, poznanie tego Boga. I dzisiaj fragment z Ewangelii Marka z pierwszego rozdziału, drodzy, od dwudziestego pierwszego wersetu do dwudziestego ósmego przeczytam fragment. I weszli do Kafarnaum i zaraz w sabat wstąpił do synagogi i nauczał. I zdumieli się nad nauką jego, gdyż nauczał ich jako moc mający, a nie jak uczeni w piśmie.
A był w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego, który krzyczał, mówiąc: cóż mamy z tobą, Jezusie Nazareński, przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kim ty jesteś, święty Boży. A Jezus zgromił go, mówiąc: zamilknij i wyjdź z niego. A duch nieczysty, szarpnąwszy nim i zawoławszy głosem wielkim, wyszedł z niego i zdumiewali się wszyscy, iż tak, iż pytali się nawzajem, co to jest? Nowa nauka głoszona z mocą, nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej, okolicznej krainie galilejskiej. Koniec cytatu. Drodzy, rzeczywistość duchowa istniała, istnieje aż po dzień dzisiejszy. Tam, gdzie mówi się o prawdziwym Bogu, tam, gdzie dotyka się Bożych spraw, natychmiast jest zły. Natychmiast przychodzi i tak jak powiedziałem poprzednio, jeszcze parę sekund wcześniej, przychodzi po to, by przeszkodzić nam w tym poznaniu prawdziwego Boga. I gdzie przychodzi? Ano, przychodzi do kościołów. Tu w tym wypadku przychodził do synagogi. I, i, i powiem wam, drodzy, jest jeszcze w tym rozdziale pierwszym trzydziesty dziewiąty werset, gdzie pisze tak: i poszedł więc i kazał ich synagogach po całej Galilei i wypędzał demony. Drodzy, Jezus chodził po synagogach, chodził tam, gdzie rzeczywiście ludzie spodziewają się spotkać Boga. I co tam zastawał? Zastawał tam ludzi i zastawał tam demony. Zastawał tam ludzi będących pod wpływem niejako demonów. I drodzy, jest pytanie, czy dzisiejszy, dzisiejszy Kościół również jest zanieczyszczony właśnie demonami nieczystymi, właśnie tymi sprawami, które mają związek z nieczystymi demonami. I drodzy, on kazał w synagogach po całej Galilei i wypędzał demony i łączył niejako zwiastowanie z praktyką. Jezus Chrystus mówił i czynił. Ciekawa jest obserwacja dotycząca ilości demonów wypędzonych w synagogach. Czy dzisiaj, czy dzisiaj właśnie liberalne te kościoły, które, których jest bardzo dużo, które głoszą Chrystusa takiego pełnego miłości do ludzi, czy one mogą zostać utożsamiane z tymi właśnie synagogami? Myślę, że tak. Myślę, że bardzo przypominają kościoły dzisiejsze tych ludzi religijnych, którzy tam byli, z takim nieprawidłowym wyobrażeniem sobie Boga w niebie i z takim nieprawidłowym podejściem do Boga. Kochani, Jezus Chrystus chodził po synagogach i, i rzeczywiście uzdrawiał, i rzeczywiście leczył, ponieważ te duchowe schorzenie, te duchowe zanieczyszczenie zawsze miało związek z tym, że przychodziły także i choroby fizyczne. Drodzy, co działo się podczas uwolniania przez Jezusa Chrystusa od tych demonów? A więc przede wszystkim uwalniany zostawał taki człowiek od brudu grzechu, od gorączki i niepokoju grzechu, od plugastwa grzechu, od beznadziejności spowodowanej grzechem, bezużyteczności w sprawie Bożej spowodowanej właśnie grzechem. To takie obecność zła duchowa miała także wpływ na nędzę i przemoc i tyranię grzechu. Drodzy, duchowa śmierć spowodowana grzechem, także niewola szatana i grzechu, niemoc słuchania Słowa Bożego i mówienia o duchowych rzeczach w sposób prawidłowy. Oto, co powoduje ten zły duch, który bardzo często urzeczywistnia się między ludźmi religijnymi, którzy rzeczywiście są po kościołach, w kościołach i kochani, dzisiaj moim celem jest nie jakieś oskarżenie nas, ludzi, i wnikanie jakieś głębsze, kto wierzy prawidłowo, ale celem moim jest, by, byśmy się zastanowili, byśmy się przyjrzeli swojemu życiu i braciom, siostrom wokół, byśmy zobaczyli, czy rzeczywiście jesteśmy wolni od jakiegoś takiego duchowego zwiedzenia, od ślepoty na światło Ewangelii, prawdziwej Ewangelii, od po prostu okrucieństwa tego panowania szatana, od takiej ślepoty i żebraczego stanu, do którego doprowadza grzech. Bo, bo kochani, my często przyjmujemy taką pozycję żebraka przed Bogiem. Żebraka, ale w złym słowa tego znaczeniu. Błagamy ciągle o rzeczy, które już dawno Bóg nam obiecał. Przychodzi oskarżenie, przychodzi takie zniewolenie zarzucanie się oskarżeniem samego siebie, a później błaganie do Boga. A tymczasem Bóg mówi, że On jest z nami i będzie aż do skończenia świata i krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas i wybawia od wszelkiego grzechu. Drodzy, to jest rzeczywistość duchowa. I w kościołach, i tak jak wtedy Jezus chodził do synagog i tam nauczał, i tam głosił, i kochani, głosił również, głosił również w innych miejscach, w innych krajach i na przykład w piątym rozdziale Ewangelii Marka pisze: i przybyli na drugi brzeg morza do Ukrainy Gerazeńczyków, a gdy wychodzili z łodzi, oto wybiegł z grobów naprzeciw niego opętany przez ducha nieczystego człowiek. Drodzy, ta obecność duchów nieczystych jest rzeczywista w życiu ludzi i dzisiaj także. I oni po prostu doświadczali tego. I oni wtedy doświadczali i my dzisiaj doświadczamy tego i musimy sobie zdać sprawę, że oto towarzyszą. Bo jeśli ten mężczyzna i jego towarzysz byli Żydami religijnymi przecież, to byli także zniewoleni i zniewoleni cierpieniem. I kochani, tam dalej w tym piątym rozdziale pisze, że bardzo cierpieli i dodatkowym takim cierpieniem było właśnie pomieszkiwanie, zamieszkiwanie na cmentarzu. I, i oni, drodzy, ich tradycja, ich ta wiara, religia nie pozwalała dotykać ciał umarłych, zmarłych, a oni nie dość, że obcowali ze zmarłymi, to jeszcze mieszkali na cmentarzu. To dodatkowe cierpienie i ono, to dotykanie ciał zmarłych stanowiło ceremonialną nieczystość. I życie na cmentarzu musiało potęgować cierpienia tych ludzi. Ducha nieczystego, to odnosi się to do demona, który miał kontrolę nad tym człowiekiem, o którym jest opisane, i duchy te takie były moralnie nieczyste oraz powodowały wiele szkód osobom, których zamieszkiwały. I pełno jest fragmentów, drodzy, w Ewangeliach i pełno jest opisów i w Łukasza w Ewangelii cztery trzydzieści trzy, w siódmym rozdziale, w dwudziestym pierwszym wersecie. I nie dawało się często tego związać i nie dawało się temu poradzić, jak tylko nieraz przez modlitwę i post. I wiele razy Wielokrotnie występujące w języku greckim przeczenie podkreślały ogromną siłę tego człowieka. Tego człowieka, który niewątpliwie był pod wpływem demonów. Łańcuchy i okowy, tam jeszcze pisze samo to znaczenie tych łańcuchów i tych oków niejako potęguje nam obraz wielkiego zniewolenia przez nieczyste i demoniczne siły. Kochani, jest rzeczywistość duchowa ta zła także. Kościół prawdziwy Jezusa Chrystusa musi także być świadomy, ponieważ świadomość tej rzeczywistości duchowej pozwoli nam się obronić, pozwoli nam działać, pozwoli nam modlić się do Boga, by Bóg ingerował w to. Pozwoli nam wzywać Boga na pomoc, ponieważ wiemy, że wierzący ludzie jesteśmy zapieczętowani Duchem Świętym, który mieszka w nas, wewnątrz nas. Dlatego ta, te siły demoniczne, te nieczyste siły demoniczne mogą atakować nas, ale już tylko z zewnątrz. Dlatego są one i atakują i padają na twarz, tak jak przed Jezusem padały, gdy tylko Jezus ich gromił. I dzisiaj my nie jesteśmy bezbronni wobec tej rzeczywistości i możemy gromić to w imię Pana Jezusa Chrystusa. Gdy tylko poczujemy, gdy tylko jakoś tak zorientujemy się, że coś jest nie tak, że jakiś taki ciężka duchowa atmosfera wokół nas jest, wtedy przychodzimy do Boga i wzywamy imienia Jezus Chrystus. Po to, by nie niepokoił, po to, by nie zniewalał nas, nie próbował spętać nas swoimi właśnie łańcuchami i tymi okowami, które, które są nakreślone w Słowie Bożym. Drodzy, rzeczywistość duchowa, świadomość Ducha Świętego, ale także świadomość demonicznych sił, które istnieją i będą istniały do skończenia świata, dopóki nie przyjdzie Jezus Chrystus, dopóki szatan nie zostanie strącony i związany rzeczywiście prawdziwymi łańcuchami i okowami. Drodzy, to jest świadomość, która musi być pełna.
Musimy wiedzieć, że istnieją złe siły, które będą atakowały, będą przeszkadzały i musimy wiedzieć, że będziemy spotykać ludzi bezpośrednio zaatakowanych tymi demonicznymi siłami, które często będą się manifestować. Drodzy, musimy reagować. Jesteśmy świadkami Jezusa Chrystusa również i w takich przypadkach. Dlatego śmiało i w sposób taki bezkompromisowy wobec takich osób wzywamy imienia Jezusa Chrystusa i gromimy to. Gromimy, odpędzamy, wypędzamy z naszego świata, z naszej rzeczywistości. Także te osoby wraz z tymi demonami, demonicznymi siłami. Jeśli się da, uwalniamy, pomożemy, ale pamiętajmy, że zawsze z Jezusem Chrystusem. Chwała niech będzie Jezusowi Chrystusowi. Amen.